Witamy Państwa ponownie. Każdy jest kowalem swego losu, mówi znane przysłowie. Bohater naszej opowieści zapewne się z nim zgadza. Jego życie było pełne cierpienia i problemów w wyniku podjętych przez niego niewłaściwych życiowych decyzji. Trwało to aż do pewnego dnia. Przedstawiamy Państwu dzisiaj prawdziwą historię Jima van der Horvena o tym, jak jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Czekaj, aż zobaczysz kartę, którą wyciągnąłem.
Przestań nudzić i graj.
Podnoszę stawkę do pięciu.
Sprawdzam.
Chłopcy, chłopcy! Nie wiecie, że miłość do pieniędzy jest źródłem wszelkiego zła.
M- mamo, idź sobie i daj nam spokój.
Szukajcie Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane.
Mamo, przestań! Dobrze się bawimy, nie przeszkadzaj nam.
Żebyście nie powiedzieli, że was nie ostrzegałam.
<laughs> Niezła jest ta twoja mama, Jim. Sypie cytatami z pisma jak z rękawa. O, i jeszcze zapisuje je na ścianach.
No, mam już dosyć jej ciągłego gadania. Kiedyś zamaluję wszystkie te jej cytaty.
Audycja Wyzwolony realizowana jest przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by za pomocą prawdziwych historii o prawdziwych ludziach nieść światło pogrążonemu w ciemnościach światu. Nawet w krajach, gdzie bezrobocie nie jest już problemem, żyje wielu bezdomnych, którzy czasami bez własnej winy znaleźli się w takiej sytuacji. W Chicago opuszczeni mężczyźni, kobiety i dzieci bez dachu nad głową mogą znaleźć schronienie w Pacific Garden Mission. Choć na pozór może się wydawać inaczej, w Old Lighthouse zawsze znajdzie się miejsce dla jeszcze jednej osoby. Jest to możliwe dzięki hojności przyjaciół i słuchaczy, którzy wspierają nas darami finansowymi. Goście naszego domu otrzymują ciepłe posiłki, bezpieczny nocleg, kąpiel i czyste ubrania. Jeśli potrzeba, również pomoc medyczną i dentystyczną. Ale tym, co sprawia, że nasza misja jest wyjątkowa, jest nasze zbawienne przesłanie, które może odmienić każde życie. Do wszystkich stacji radiowych na świecie. Jest to program numer dwa tysiące sześćset dwadzieścia dwa z serii Wyzwolony. Audycja, która da ci do myślenia.
Urodziłem się w Paterson w stanie New Jersey w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym. Pięć lat później, kiedy wszędzie panował wielki kryzys, poszedłem do przedszkola. Nauczyciel tak się na nas wyżywał, że raz na zawsze znienawidziłem wszelkie szkoły. Chodziłem na wagary i popadałem w takie tarapaty, że wysłano mnie do szkoły specjalnej, gdzie za złe zachowanie nauczyciele tłukli nas linijką. Tego też nienawidziłem. Ja i moi kuzyni kradliśmy samochody z parkingów, żeby sobie pojeździć, ale nigdy nas nie złapano. Moja matka wiele przeze mnie wycierpiała.
Jim, wstawaj już, bo się spóźnisz do szkoły.
Nie idę do szkoły, mamo. Poszukam sobie pracy.
Ciężko dzisiaj o pracę. Żołnierze wrócili z wojny i też jej szukają.
To coś wykombinuję.
No to lepiej już wstawaj. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje.
Popalić! Czy twoja matka też ci tak truła?
Bóg przez mądrość swoją stworzył świat, synu. Im szybciej poznasz Boże ścieżki, tym lepiej będzie ci się powodziło.
O rany, chyba nie zaczniesz kazania z samego rana. Wynoszę się stąd.
Panie, zrób coś z tym chłopcem. Pomóż mu się jakoś odnaleźć. Zbaw go, panie, zbaw.
Hej, Jim, co dzisiaj robimy?
Najpierw muszę kupić jakieś papierosy.
Masz, weź moją fajkę.
Dzięki. No to chodź, pożyczymy na chwilę jakiś samochód.
Chcesz jechać do miasta?
Nie, chcę znaleźć pracę.
Pracę? <laughs> A po co?
Bo potrzebuję pieniędzy, mam tego dość. Ciągle jestem spłukany.
No będziesz miał dość, ale siedzenia w jednym miejscu.
Może. To co z tym samochodem?
Patrz, nie musimy się nawet wysilać. Kluczyki są w środku.
I nikogo tu nie ma. Włamywaliśmy się też do sklepów i kradliśmy. Nigdy nie zostałem złapany na kradzieży, wpadłem za to w sidła własnej głupoty. Wiedziałem, że moje życie nie jest dobre, ale nie miałem dość siły, żeby to zmienić. Kiedy skończyłem siedemnaście lat, trochę się uspokoiłem i przestałem kraść. Za to dużo piłem. Kiedy miałem dwadzieścia lat, znalazłem sobie pracę w fabryce przy izolowaniu kabli. Mniej więcej w tym czasie poznałem moją dziewczynę i wkrótce się pobraliśmy. Najchętniej wyniósłbym się gdzieś dalej, ale skończyło się na tym, że zamieszkaliśmy z jej rodzicami, a jej ojciec był taki sam jak moja matka.
Jesteś teraz ojcem, Jim, więc musisz się zmienić.
To znaczy, przecież pracuję.
Tak, pracujesz, ale cały czas i pieniądze zostawiasz poza domem. A mężczyzna powinien być w domu i opiekować się swoją rodziną.
Ale dzieciaki są jeszcze małe, więc wszystko im jedno, czy jestem, czy mnie nie ma.
Tak ci się tylko wydaje. Dziecko potrzebuje matki i ojca. Tak Bóg to urządził.
Ja i Bóg postanowiliśmy dać sobie spokój nawzajem.
Ty może tak, ale Boga w to nie mieszaj.
Niby dlaczego?
Czytaj Biblię, to się przekonasz.
Nie jestem zainteresowany.
Bóg chce być częścią twojego życia, Jim.
Jak czytamy w psalmie, Słowo Twoje jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej drodze.
Poradzę sobie bez Boga, dziękuję.
Powinieneś chodzić z rodziną do kościoła.
Wiesz, byłem parę razy w kościele. Wcale nie zmieniło to mojego życia, ani trochę.
Prosiłeś Boga o zbawienie?
Dokładnie, ale zdaje się, że, że to nie zawsze działa.
Wobec Boga trzeba być uczciwym.
Wiesz co? Mówisz jak moja matka, ja nie chcę tego słuchać. Zostaw mnie w spokoju.
Ja myślę o dzieciach, Jim. Potrzebujecie Boga. On naprawdę może odmienić wasze życie.
Jak się ode mnie nie odczepisz, to nie wytrzymam i ci przyłożę. Nie przejmowałem się ani tym, co mówi mój teść, ani gadaniem mojej matki. Moi teściowie żyli zgodnie ze swoimi naukami, a ja nie miałem nic przeciwko nim, ale nie chciałem tego samego dla siebie. Mieszkaliśmy z nimi jeszcze pięć lat, podczas których ja nadal balowałem i piłem. Kiedy wynieśliśmy się na swoje, coraz bardziej oddalaliśmy się od siebie. Ona nie zajmowała się domem, ani dziećmi, ani nawet sobą. Miała swoich przyjaciół, a ja swoich, zwłaszcza jedną przyjaciółkę, Lucille.
Zdaje się, że ożeniłeś się z tego samego powodu, co ja.
No,
Żeby uciec z domu.
na to wygląda.
Ale to się nie sprawdza. Potrzebowałam dziewięciu lat, żeby się zorientować, że coś straciłam.
I co? Już to znalazłaś?
Mm, mm, nie. Ciągle szukam.
Pomogę ci szukać.
<laughs> Ale chyba nie znajdziemy tego w barze.
A co ty masz przeciwko barom?
Widziałam już, co alkohol robi z ludźmi. Mój ojciec pędził bimber, a jak wypił, to był gorszy od zarazy. Bił matkę, a potem zostawił nas na dwa lata. Mój dwunastoletni brat opiekował się nami.
Miałaś ciężkie życie, Lucille.
Tak. Teraz po rozwodzie mam zamiar trochę nadrobić.
W tym też ci pomogę. Miałem czwórkę dzieci, dwóch synów i dwie córki, kiedy rzuciłem żonę dla Lucille, która sama miała córeczkę. Miałem dobrą pracę w sklepie, ale nie było mi łatwo płacić alimenty i równocześnie utrzymywać nową rodzinę.
Cześć, kochanie. Jak minął dzień?
Jak zwykle napiłbym się zimnego piwa.
Muszę ci coś powiedzieć.
Co takiego?
Dzwonił dzisiaj ktoś z kuratorium.
Tak?
Podobno twoje dzieciaki ciągle rozrabiają na ulicy i sąsiedzi się skarżą.
Niech się zajmą swoimi sprawami.
Trzydziestu ośmiu sąsiadów podpisało skargę i urząd postanowił coś z tym zrobić.
O rady. Zabiorą dzieci?
Nie, ona zatrzyma dziewczynki, ale nie może wychowywać chłopców. Mówi, że nie daje sobie rady z twoim najstarszym synem.
On jest taki jak ja.
Zawsze wpada w kłopoty.
Ten facet, który dzwonił, pytał, czy moglibyśmy wziąć chłopców do siebie.
I co mu powiedziałaś?
Powiedziałam, że na pewno chcesz zaopiekować się swoimi chłopcami.
No, no jasne. Ale czy ty tego chcesz?
Oczywiście, że się nimi zajmę.
Wiesz, na co się decydujesz?
Kiedy byłam w ich wieku, przez pięć lat mieszkałam u obcych ludzi. To jest okropna rzecz dla dziecka, Jim. Ludzie, u których mieszkałam, byli dla mnie dobrzy, ale nie byli moimi rodzicami. Strasznie tęskniłam za moją rodziną.
Weźmiemy ich, Lucille. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że z Jimmym będzie sporo kłopotów.
Hmm. Może uda się nam jakoś mu pomóc.
Moi chłopcy mieli dwanaście i pięć lat, kiedy przejęliśmy nad nimi opiekę. Ich matka wyszła ponownie za mąż i zabrała dziewczynki do Ohio. Mój starszy syn obwiniał mnie o to, że rozbiłem rodzinę i zniszczyłem mu życie. Buntownik taki jak ja chodził na wagary i kradł. Ale w przeciwieństwie do mnie co rusz dawał się złapać. Halo? Dobrze, zaraz przyjadę.
Co się stało?
To Jimmy. Policja zgarnęła go za kradzież samochodu.
Niedaleko pada jabłko od jabłoni, Jim.
Ale mnie nigdy nie złapali. Za to teraz muszę co chwilę biegać do aresztu i do sądu i znosić tych durnych biurokratów, którzy zadają setki pytań.
Co z nim zrobimy, Jim?
Nie wiem. Nie mam już żadnego pomysłu.
Dobrze, że jest jeszcze nieletni i nie musi iść do więzienia.
Ta jego szkoła w niczym nie pomaga. Zajęcia korekcyjne. To do niczego.
Będzie musiał wrócić do poprawczaka.
Gdzie nauczy się jeszcze gorszych rzeczy. Chciałbym, żeby się poprawił. Mój syn miał już wtedy czternaście lat, a ja wcale nie miałem na niego większego wpływu niż jego matka. Wieczorami włóczyłem się po barach i nie docierało do mnie, jak złym jestem ojcem. Po kolejnej kolizji z prawem trafił na jakiś czas do domu poprawczego. Nie spodziewałem się, że po jego powrocie wszystko w domu zostanie postawione na głowie.
Mmm, pycha żarcie, Lucille. Dużo lepsze niż to w poprawczaku.
Mam nadzieję, Jimmy, że już nigdy nie będziesz musiał tam wracać.
Jak nie będzie robił głupstw, to nikt go tam nie wsadzi.
I kto to mówi? Słyszałem, co wyprawiałeś, jak byłeś w moim wieku, zanim poznałeś mamę.
Uważaj, mówisz do swojego ojca.
Dobrze cię tam traktowali, Jimmy?
O tak. Co tydzień przychodził do nas pastor i rozmawialiśmy o Bogu. On był całkiem spoko.
A co mówił?
Zdaje się, że mu na nas zależało. Mówił, że Bóg pomoże nam zmienić nasze życie. Nawet się za mnie modlił.
To dobrze.
Moglibyśmy pójść w niedzielę do jego kościoła.
Co ty na to, Lucille?
Nie mam nic przeciwko temu.
To może ci wyjść na dobre, ty patałachu.
Jim!
No dobrze, pójdziemy całą rodziną.
W najbliższą niedzielę wszyscy poszliśmy do kościoła, a ja napisałem krótki liścik do pastora, prosząc go, żeby odwiedził nas w domu. Przyszedł z wizytą już we wtorek.
Dziękuję za zaproszenie, Jim.
Mieliśmy sporo kłopotów z moim najstarszym synem, więc pomyślałem, że może ksiądz byłby w stanie nam pomóc. Syn mówił, że ksiądz ich odwiedzał.
Ci chłopcy po prostu potrzebują Boga, więc chodzę tam co tydzień i opowiadam im o Jezusie.
To był pomysł mojego syna, żeby pójść do kościoła. Miałem nadzieję, że to pomoże.
Chodzenie do kościoła to bardzo dobry pomysł, Jim. Jednak niewiele przez to zyskasz, jeżeli nie narodzisz się na nowo. Jezus powiedział, aby ujrzeć Królestwo Boże, człowiek musi narodzić się ponownie.
Ale nie bardzo wiem, na czym by to miało polegać.
Na tym, żeby zaprosić Boga do swojego serca i życia.
Zrobiłem to już kiedyś, ale nic to nie dało. Moje życie wcale się nie zmieniło.
Opowiedz mi o tym.
Poszedłem do kościoła z moimi teściami i śpiewaliśmy. Zagość w moim sercu Jezu. To było na stronie dziewięćdziesiąt pięć w śpiewniku. Poprosiłem go więc, żeby przyszedł do mojego serca, no ale wciąż jestem taki sam.
<laughs> Wcale nie jesteś taki sam, Jim. Bóg przyciągał cię do siebie. Posłuchaj, co mówi Bóg o życiu ludzkim. I wtedy Bóg mi się objawił, mówiąc, tak, kocham cię nieskończoną miłością, dlatego tą właśnie miłością przyciągam cię do siebie.
Muszę przyznać, że robiłem w życiu wiele złych rzeczy, ale nigdy nie zostałem złapany ani ukarany.
Oto dobroć Boża, Jego łaska i chwała.
A na pewno na nią nie zasłużyłem.
Nikt na nią nie zasługuje. Więc zgadzasz się z Bogiem, że jesteś grzesznikiem?
Bez dwóch zdań.
Bóg mówi, że wszyscy jesteśmy grzesznikami. Nie ma ludzi bez grzechu. Karą za grzech jest śmierć. To jest zła nowina, ale dobrą nowiną jest, że Jezus przyjął na siebie naszą karę. Bóg przyszedł na ziemię jako człowiek i został ukrzyżowany. Z własnej woli umarł na krzyżu, aby zbawić nas od grzechu. Rozumiesz?
Tak.
Biblia mówi, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony.
Wierzę w to.
Więc oddaj swoje życie Bogu, Jim. Biblia mówi, że jeśli szukasz Boga całym swoim sercem, znajdziesz Go. Zanim nie narodzisz się na nowo w Jego duchu, zamiast podążać za Bogiem, będziesz podążał za światem i za własną wolą.
Może właśnie w tym tkwi mój problem.
Ale jeśli narodzisz się na nowo, Bóg ześle na ciebie Ducha Świętego, aby pomógł ci żyć dla Niego. Posłuchaj, co Biblia obiecuje w liście do Hebrajczyków, rozdział siódmy, wers dwudziesty piąty.
Przeto i zbawiać na wieki może całkowicie tych, którzy przez Niego zbliżają się do Boga, bo zawsze żyje, aby się wstawiać za nimi. Z Chrystusem w sercu będziesz innym człowiekiem, Jim. Bóg obiecuje, że jeśli jakikolwiek człowiek żyje w Chrystusie, jest nowym człowiekiem. Stare sprawy odchodzą, a wszystkie sprawy stają się nowe.
Wydaje mi się, że moja matka wypisała te słowa na ścianie garażu, gdzie grałem w pokera, a ja głupi zamalowywałem wszystkie te wersety. Powinienem był jej posłuchać.
Twoje serce nie było na to gotowe, Jim, ale teraz już jest. Chciałbyś się pomodlić o przyjęcie Chrystusa?
O godzinie piątej piętnaście po południu ósmego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku uklęknąłem i poprosiłem Boga, aby zamieszkał w moim sercu i odmienił moje życie. Potem poszedłem do kuchni, gdzie Lucille gotowała obiad. Lucille, mam dość takiego życia. Poprosiłem Boga, żeby zamieszkał w moim sercu.
Naprawdę?
Chcę zmienić moje życie. Mam dosyć tego, jak żyłem do tej pory. Miałem tego dość już dawno temu, ale nie wiedziałem, co zrobić. Pastor wszystko mi wyjaśnił.
W jaki sposób?
Powiedział, że Chrystus umarł za nasze grzechy. To znaczy, że Bóg dał mi drugą szansę i mogę wszystko zacząć od nowa, jako nowy człowiek. On mi wybaczył.
I ty myślisz, że to jest prawda? To znaczy, że zostałeś zbawiony?
Tak! Sam jeszcze tego do końca nie rozumiem, ale, ale już czuję się jakoś inaczej. Nawet nie mam ochoty na piwo. Możesz w to uwierzyć?
Może w Bogu trzeba szukać odpowiedzi? Hej! Pierwszy raz widzę, żebyś wracał z pracy z uśmiechem na twarzy.
Nie uwierzysz, Lucille, ale ani razu dzisiaj nie przekląłem.
Żartujesz.
Nie! Po trzech godzinach pracy aż przeszły mnie ciarki, jak sobie pomyślałem, że jeszcze ani, ani raz nie przekląłem. Zacząłem opowiadać jednemu z kumpli o Jezusie i nie mogłem się zamknąć. I wiesz, jak mnie zezłościł?
Dlaczego?
Nie chciał słuchać. Inni też nie chcieli. Nabijali się ze mnie przez cały dzień. Mówili na mnie kaznodzieja albo nawiedzony.
Nie przejmuj się.
Nie przejmuję się. Ale im więcej mówiłem o Jezusie, tym bardziej w Niego wierzyłem i czułem się silniejszy. Muszę zacząć czytać Biblię, żeby wiedzieć, o czym mam mówić.
To chyba znaczy, że w niedzielę znowu idziemy do kościoła.
A spodziewałaś się czegoś innego?
W tydzień później Lucille podeszła do ołtarza i oddała swoje życie Chrystusowi. Potem się pobraliśmy. Kiedy studiowaliśmy Biblię, pogłębiając naszą wiarę, nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy, ile jeszcze ciężkich prób przed nami. Pierwsza nadeszła już wkrótce. Zaczęło się w pracy, kiedy okazało się, że wśród moich kolegów jest jednak jeden wierzący.
Wszyscy widzą, jak się zmieniłeś, Jim.
Bóg poprawił mi kulturę języka, no nie?
Amen, bracie.
Teraz widzę, jak On nade mną czuwał przez te wszystkie lata.
On jest dobrym pasterzem. Biblia mówi, że Bóg wybrał nas, zanim jeszcze stworzył świat.
To jest niepojęte.
No wiesz, Jim, wszystko należy do Boga, nasze pieniądze też. Teraz, skoro jesteś chrześcijaninem, powinieneś zacząć płacić na Kościół dziesiątą część tego, co masz.
Dziesięć procent? Tyś chyba oszalał. Nie stać mnie na to w tej chwili.
Słuchaj, Jim, Bóg nie potrzebuje twoich pieniędzy, ale chce wiedzieć, czy jesteś gotowy oddać Mu część tego, co ci powierzył.
No, płacę alimenty na moje córki, a Lucille spodziewa się dziecka. Nie mam pieniędzy.
Zaufaj Bogu i spróbuj się przekonać. Jeśli ci nie pobłogosławi tak, że dostaniesz z powrotem swoją dziesięcinę, zwrócę ci ją z własnej kieszeni.
Zacząłem więc płacić na kościół i rzeczywiście Bóg nam pobłogosławił. Zostałem kościelnym, nadal pracując w sklepie. Kościół dał nam mieszkanie i trochę dodatkowych pieniędzy. Wtedy Bóg przypomniał mi o ludziach, których kiedyś skrzywdziłem. Postanowiłem więc naprawić krzywdy. Zacząłem od mojej pierwszej żony.
Co was tu sprowadza, Jim?
Chciałem ci powiedzieć o tym, jak Bóg mnie zmienił.
Ciebie?
Wiem, wiem, że trudno w to uwierzyć, a, ale poświęciłem swoje życie Chrystusowi. On mnie zupełnie odmienił. Jeśli mi nie wierzysz, zapytaj Lucille.
To prawda, Jim.
Czas pokaże.
Przestałem pić, nie palę i nawet już nie klnę.
Szkoda, że nie zrobiłeś tego wcześniej.
Wiem. Naprawdę żałuję tego, jak cię traktowałem, Jean. Przyjechałem, żeby prosić cię o wybaczenie.
Co się stało, to się nie odstanie. Oboje popełniliśmy wiele błędów.
Ale to jest ważne dla mnie i dla Boga. Twój ojciec próbował mi powiedzieć, że potrzebuję Boga. Ale ja nie chciałem go słuchać. On miał rację.
<laughs> Nie sądziłam, że doczekam dnia, kiedy przyznasz, że nie miałeś w czymś racji. Trzeba mieć trochę odwagi, żeby to zrobić.
Trzeba znać Chrystusa.
No cóż, Mam nadzieję, że to dobrze dla chłopców. Żadne z nas nie postępowało wtedy zbyt mądrze.
Byłem żałosnym ojcem, ale staram się, ale staram się to teraz naprawić. Co niedzielę chodzimy razem do kościoła.
Lepiej późno niż wcale, prawda?
Dlatego właśnie potrzebujemy Boga i musimy czytać Biblię. To jest podręcznik życia. Bóg ostrzega nas w Biblii przed wszystkim, co prowadzi do cierpienia i śmierci. Wskazuje nam głośno i wyraźnie drogę do pokoju i dobrobytu.
Mówisz jak kaznodzieja.
Jim, ty też potrzebujesz Boga.
Na okrągło musiałam wysłuchiwać, jak mój ojciec o nim mówił. Pamiętasz, Jim?
To coś zupełnie innego, kiedy znasz Jego osobiście. Nie wyobrażasz sobie, jaki On daje nam spokój, nawet kiedy wszystko wali się na głowę. Kiedy mała Jane zapadła w śpiączkę z powodu cukrzycy, a lekarze nie dawali nam żadnej nadziei, Bóg wspierał mnie Pismem Świętym.
Dzięki niemu życie jest dużo lepsze, Jean. Jezus nada twojemu życiu sens. Nigdy o tobie nie zapomni, ani cię nie opuści.
Nie zechciałabyś się z nami pomodlić?
Kilka lat temu moja pierwsza żona umarła, ale zanim to nastąpiło, przyjęła Boga. Życie z taką liczbą dzieci stało się bardzo ciężkie. Nie wiedziałem, jak sobie poradzimy, ale po jakimś czasie kupiliśmy połowę domu, w którym mieszkali moi rodzice. Dziesięć lat później, kiedy rodzice odeszli do Pana, kupiliśmy drugą połowę i wyremontowaliśmy ją. Miałem dobrą pracę, ale często wyjeżdżałem. Wtedy nasz syn John poddał naszą wiarę kolejnej próbie. Miał już wtedy dwadzieścia lat i pracował jako dekarz.
O, Jim, dobrze, że już jesteś w domu. John spadł z trzeciego piętra.
Gdzie on jest?
W szpitalu w Hackensack. Jedź tam od razu, jest w śpiączce.
O Boże, nie pozwól mu umrzeć.
Miałam okropne przeczucie dzisiaj rano i mówiłam mu, żeby nie szedł do pracy, ale on się ze mnie śmiał i mówił, żebym się nie martwiła. Powiedział, że idąc do pracy zaprosi Boga do swojego serca.
Mam nadzieję, że to zrobił.
Halo?
Kochanie, byłem u Johna. Nie wygląda to dobrze. Krew płynie mu z ust i z uszu.
Cały czas się za niego modlę, Jim.
Lekarz powiedział, że muszą wywiercić mu dziury w głowie, żeby usunąć ucisk na mózg.
Bóg może go ocalić.
Bóg jest naszą jedyną nadzieją, Lucille. Posłuchaj, ja tutaj z nim zostanę, a ty módl się, jak jeszcze nigdy się nie modliłaś. Bóg jest wierny. Po sześćdziesięciu ośmiu dniach w śpiączce i po utracie stu funtów mój syn przeżył. Żyje, chociaż nie może pracować. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym odszedłem na emeryturę i sprzedałem dom. Dostałem dość pieniędzy, żeby kupić czterdzieści siedem akrów ziemi w stanie Delaware. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ja i Lucille zaczęliśmy zapraszać na święto dziękczynienia około trzydziestu biednych rodzin. Nasza pomoc dla biednych rozszerzyła się na dwanaście parafii.
Lucille, zobacz, co przywiozłem z supermarketu. Pełne auto, konserwy, chleb.
Będziemy mogli tym nakarmić wiele rodzin.
Ale to nie wszystko. Dostaniemy też mnóstwo mrożonych kurczaków.
Dobrze, że kupiliśmy te zamrażarki.
Służymy Bogu, a On wciąż otwiera przed nami nowe drzwi.
Przypomina mi to przypowieść o tym, jak Chrystus nakarmił pięć tysięcy ludzi, a przecież zaczął od dwóch ryb i pięciu bochenków chleba.
A wszystko, czego od nas chce, to serca pełne chęci i wiary.
Tylu wokół nas cierpiących ludzi, Jim.
Wiem, ale Bóg dał nam szansę, abyśmy podzielili się z nimi naszą wiarą w Chrystusa, a On potrafi czynić cuda.
Kochasz tę pracę, prawda?
Oczywiście, że tak. W końcu Chrystus powiedział, jeśli mnie kochasz, nakarm owce moje. Teraz mam już siedemdziesiąt lat. Na naszej farmie rośnie pięćdziesiąt sześć tysięcy kurcząt, żebyśmy mogli pomóc tym, których Bóg do nas przysyła. Nie jesteśmy w tym sami. W czerwcu podarowano nam dwieście ton mięsa, które rozdzieliliśmy pomiędzy biednych. Nie opowiedziałem o wszystkich próbach i radościach, jakich przysporzył nam Pan, odkąd trzydzieści pięć lat temu przyjęliśmy Jego zbawienie. Bóg wciąż nad nami czuwa, każdego dnia. Nie istnieje nic, co można by porównać z Jezusem.
Przyjacielu, czy poznałeś już Pana? On przyszedł, aby obdarzyć nas życiem. Jeśli masz już dosyć ciężaru, który cię przytłacza, On może cię uwolnić. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o tej wolności, która przemienia życie, proszę napisz do nas, a my wyślemy ci pomocne materiały. Nasz adres: Redakcja Głos Ewangelii, zero zero czterysta czterdzieści jeden Warszawa, ulica Zagórna dziesięć. Telefon zero dwadzieścia dwa sześćset dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem trzydzieści osiem. Mamy nadzieję, że ten program umocni Twoją wiarę. Jeśli tak, opowiedz o nim Twoim przyjaciołom. Daj znać też stacji radiowej, która nadała Wyzwolonego, że chciałbyś nadal słuchać tej audycji. Był to program numer dwa tysiące sześćset dwadzieścia dwa z cyklu Wyzwolony. Audycja Wyzwolony realizowana jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Jeśli jesteś zniechęcony życiem, zadzwoń do nas i porozmawiaj z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, sześćset czterdzieści sześć South State Street, Chicago, Illinois sześćdziesiąt sześćset pięć. Telefon trzysta dwanaście dziewięćset dwadzieścia dwa czternaście sześćdziesiąt dwa.